Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Mm, tematem tego filmu jest zadanie e, otwarte matury z matury rozszerzonej, e, związane z liczbami rzeczywistymi. E, czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania, tablice maturalne i kalkulator zawsze warto mieć przy sobie. I rozpoczynamy. Mamy wykazać, że podane wyrażenie, e, że zachodzi podana równość wyrażeń, czyli że takie dosyć potężne wyrażenie równa się x. I oczywiście tu nie interesuje nas jako tako dziedzina, bo wiemy, że to zachodzi dla wszystkich liczb rzeczywistych, dla których równanie ma sens logiczny, czyli tu autor już nie każe nam wyznaczać dziedziny tych wszystkich wyrażeń na całe szczęście, dlatego możemy się skupić tylko na samym dowodzie. I co teraz możemy z tym zrobić? Otóż, moi drodzy, e, mamy wyko- wy- wykazać, że lewa strona równa się prawej, a zatem łatwiej będzie nam z lewej strony przejść do strony prawej, aniżeli odwrotnie. Czyli wpisujemy sobie L równa się i postaramy się coś z tym zrobić. I mamy tutaj dodawanie dwóch ułamków. I ogólnie dróg wyjścia z tego zadania jest wiele. My, ponieważ mamy dwa ułamki i dodajemy je, e, spróbujemy na początek sprowadzić je do wspólnego mianownika. No, te mianowniki wyglądają podobnie, ale nie do końca, dlatego e, będziemy musieli je przemnożyć przez siebie, żeby uzyskać wspólny. Czyli pierwszy ułamek e, mnożymy tutaj x plus dwa plus pierwiastek z x kwadrat minus cztery razy x plus dwa minus pierwiastek z x kwadrat minus cztery. Czyli jeżeli mój mianownik pomnożyłam przez to wyrażenie, licznik też muszę, ale zobaczcie, że te wyrażenia są identycznie, czyli, identyczne, czyli mogę to zapisać jako x plus dwa minus pierwiastek z x kwadrat minus cztery do kwadratu. Dodać i tu mianownik będzie wyglądał tak samo, mogę zmienić kolejność, tylko mnożenie jest przemienne, czyli mam minus x kwadrat minus cztery razy ten drugi mianownik, czyli x plus dwa plus pierwiastek z x kwadrat minus cztery. I jeżeli mój mianownik tutaj pomnożyłam przez to wyrażenie, to licznik także muszę i widzimy, że to wyrażenie jest takie samo jak w tym liczniku, czyli też mogę zapisać je w kwadracie. No i tu, moi drodzy, rozpoczynamy działania różnorakie na wzorach skróconego mnożenia i ogólnie na wyrażeniach algebraicznych. No i cóż, tu mamy Wyrażenie podniesione do kwadratu i założymy, że tak, to jest moje a, a to jest moje b i rozbijemy je ze wzoru na a minus b do kwadratu. Czyli na początku mam a kwadrat, czyli x plus dwa do kwadratu, minus dwa razy a razy b, czyli dwa x plus dwa razy pierwiastek z x kwadrat minus cztery plus b do kwadratu. Jako że mamy tu wszystko tak jak należy, to wyrażenie pod pierwiastkiem jest większe lub równe zero, czyli bez straty mogę opuścić pierwiastek, czyli będzie x kwadrat minus cztery przez, i uwaga, jak widzicie, w naszym e, mianowniku dzieje się też coś ciekawego. Tu też jest wzór skróconego mnożenia. Jeżeli przyjmiemy, że to jest a, a to jest b, to w tym nawiasie będzie a plus b, a w tym a minus b, czyli to jest wzór na a kwadrat minus b kwadrat, czyli x plus dwa do kwadratu minus b kwadrat, czyli tu też mogę opuścić bez straty pierwiastek, ale muszę zapisać w nawiasie, bo tu jest minus. I to będzie wyglądało w ten sposób. Dodać i tu ponownie ustalam, że to jest a, a to jest b, czyli rozpisuję a kwadrat, czyli x plus dwa do kwadratu, plus dwa razy a razy b, czyli dwa razy x plus dwa razy pierwiastek z x kwadrat minus cztery plus b kwadrat, czyli x kwadrat minus cztery. I tu mianownik będzie wyglądał identycznie, e, czyli będzie x plus dwa do kwadratu minus i w nawiasie x kwadrat minus cztery. I tu, moi drodzy, bądźcie uważni, musimy porozbijać wszystkie wzory skróconego mnożenia, ale na tym etapie możemy to zapisać już na jednej kresce ułamkowej. Ten ułamek, jak widzicie, będzie dosyć długi, ale dzięki temu nie będzie, mo-, będziemy mogli ewentualnie zredukować wyrażenia stąd i stąd. Czyli tak, jednocześnie robiąc to, czyli zapisując to na jednej kresce ułamkowej, będziemy usuwać te nawiasy tutaj podniesione do kwadratu i także ten. Czyli to będzie tak, x kwadrat plus cztery x plus cztery, to wyrażenie się nie zmienia, czyli będzie dwa razy x plus dwa razy pierwiastek z x kwadrat minus cztery plus x kwadrat minus cztery. I teraz plus, bo tu mam plus i rozbijam to wyrażenie, czyli będzie x kwadrat plus cztery x plus cztery, to przepisuję, czyli będzie plus dwa x plus dwa pierwiastek z x kwadrat minus cztery plus x kwadrat minus cztery. No i jedna kreska ułamkowa, dosyć długa. I tu będzie, znowu rozbijam, czyli będzie x kwadrat plus cztery x plus cztery i opuszczam nawias i będzie minus x kwadrat plus cztery. I co mi się tutaj poredukuje? No więc, moi drodzy, tak, na pewno poredukuję, zredukuje mi się do zera to wyrażenie z tym, czyli coś, co tak na dobrą sprawę nie dało się tego ani wymnożyć, ani nic z tym ciekawego zrobić. I teraz tak, zajmijmy się x kwadratami. Zobaczcie, x kwadrat plus x kwadrat plus x kwadrat plus x kwadrat to jest cztery x Kwadrat. Teraz cztery x. cztery x yy, plus cztery x to jest osiem x, czyli będzie plus osiem x. I tutaj mamy tak, cztery minus cztery, czyli do zera się redukuje. I tu też cztery i minus cztery redukuje się do zera. Czyli tu zostanie cztery x kwadrat plus osiem x przez i tutaj do zera redukuje się x kwadrat i zostaje cztery x plus osiem. I teraz uwaga, to nie wygląda dalej jak nasza prawa strona, ale mogę trochę zmodyfikować, bo zobaczcie, że w liczniku mogę wyłączyć x przed nawias, czyli będzie x razy i w nawiasie zostanie cztery x plus osiem przez cztery x plus osiem. I teraz mogę tutaj skrócić te nawiasy, czyli będzie jeden, jeden i zostanie x, a x to jest to, co miałam po stronie prawej, a zatem lewa równa się prawej, co należało wykazać. I to jest, moi drodzy, koniec naszego zadania. E, róbcie je powoli, starajcie się niczego nie zgubić, nie zrobić niczego za szybko. Jeżeli gdzieś tu pojawiło się jeszcze zbyt szybkie przekształcenie, to rozpiszcie je tak, żebyście do końca wszystko zrozumieli, ponieważ zmiany znaków, zwłaszcza mam nadzieję, że tu jest czytelne, dlaczego opuściliśmy bez straty pierwiastek, bo wyrażenie w nim jest większe lub równe zero, czyli gdybyśmy nawet wrzucili to pod wartość bezwzględną, to moglibyśmy ją bez straty opuścić, bo pamiętajcie, że x jest ustalony tak, żeby wszystko miało tutaj sens, łącznie z pierwiastkiem kwadratowym. I cóż, yy, to jest koniec. Ja zapraszam Was bardzo serdecznie do innych zadań związanych z maturą rozszerzoną, z liczbami rzeczywistymi, z, licz- z wyrażeniami algebraicznymi, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.